Witam. W sumie nie wiem, czy dawno nie było jakiegoś odcinka radia perfumowego. E, powiedzmy, że jakiś czas nie było i postanowiłam e, nagrać e, o pewnych moich nowych rzeczach w kolekcji. E, powiem tak, w sumie zamieszczając pewien czy short, czy post, e, nie jestem pewna, a może jedno i drugie. E, Wspominałam o wówczas, że to był pięćset trzydziesty trzeci zapach. Chyba Mieszka dopytywałam, co to było. Powiem szczerze tak, źle powiedziałam. Tak naprawdę wtedy sprawdziwszy, okazało się, że to nie pięćset trzydzieści trzy, tylko ponad pięćset czterdzieści. Więc coś tam namieszałam z ilością. A pięćset trzydziestym trzecim zapachem był zapach Asusen, czyli drugi mój zapach liliowy. Taki bardziej krem liliowy, likier liliowy. Co tam między innymi w ogóle z takich składników, których może <laughs> można by się było nie spodziewać. No wiadomo, oczywiście jest lilia, tak naprawdę to nawet nie, nie w jednym wydaniu. Jest ekstrakt liang, jest pewien rodzaj takiej bardziej ciepłej ambry, jest coś w rodzaju takiego roślinnego powietrza, roślinnych piwoni. Są, są takie składniki, które są bardziej składnikami zadaniowymi tak naprawdę. Jest masło irysowe, jest taka nuta, która nada gęstości, takiej esencjonalności. Jest też troszeczkę przełamania, jeżeli chodzi o głowę, na przykład jest czerwona mandarynka, jest ekstrakt z bergamotki, jest paczula, jest taki rodzaj agaru, który jest agarem naprawdę takim ładnym, eleganckim, z takim bardziej tylko dopełnieniem, głębią. Jest troszeczkę cynamonu, ale to tak naprawdę nie chodziło o stworzenie lilii przyprawowej, coś jak Van Cleef and Arpels Lys Carmel, za którym bardzo tęsknię. Tutaj bardziej chodziło o kremowość, więc kremowości, gładkości nadaje ten pewien składnik sandałowcowy. Benzoes, ambra, gładki ekstrakt z liang liang, także są tego typu kwestie, masło irysowe, jest taki składnik, który ma w sobie taką trochę pyłkowość, inny, który ma w sobie taką trochę, powiedzmy, łąkowość, roślinność. Są takie składniki zadaniowe, które potrafią tworzyć na przykład przestrzeń, powietrze, roślinne powietrze, które potrafią tworzyć właśnie jakąś taką żółtą pyłkowość, które potrafią tworzyć właśnie gęstość, roziskrzenie, dystans. I to był pięćset trzydziesty trzeci.
W dosyć pobliskim czasie powstał kolejny z serii szyprowej. Przypominam, mocno seria szyprowa była realizowana w okresie jesiennym. Powstał szypr Ciruel, czyli śliwkowy szypr. Powstały też dwie wersje Frutti. Frutti klasyczne, Frutti R z dodatkiem rabarbaru. To Frutti. Więc oczywiście, tak jak już kiedyś wspominałam, niesłodkie winogrona, borówka, kiwi, zielony agrest, a w wersji R to jeszcze rabarbar. Oprócz tego jest trochę zielonej gruszki, jest trochę irysa, jest trochę dawany, jest trochę szampana, jest troszeczkę składników takich rozprzestrzeniających, jest trochę herbacianych cytrusów, jest y, zieleń, tuja, także tutaj są, y, jest też mineralna paczula. W dosyć pobliskim czasie po Asusem powstały y, kolejne zapachy z kiwi. Na razie one tak zostały nazwane roboczo Kiwi Lemonade, Kiwi Melocoton, lemoniada, y, taka żółto-zielona, od żółtych, naturalnych y, cytrusów i właśnie przepięknie lokowane zielone kiwi. Y, Jest absolut sosny, są herbaciane cytrusy, jest różowy pieprz, jest roślinne powietrze, jest ekstrakt z bergamotki, zielona gruszka, irys, zielony agrest, kiwi, jest też drewno irysowe, jest rabarbar, tuja, mineralna paczula, paczula elegancka, także jest dużo zieloności, jest dużo też żółtego koloru i są też składniki rozprzestrzeniające. Kiwi Melocoton zostało stworzone na prośbę koleżanki. To był, jak dobrze kojarzę, pierwszy albo drugi zapach w ogóle z kwestią brzoskwini, co jest może dosyć szokujące, bo brzoskwinia jest raczej wszechobecna, ale nie w moich zapachach. Ja za brzoskwinią nie przepadam, ale zdecydowałam się w Kiwi Melocoton się tą kwestią pobawić, również w szypr e, pesz, czyli w szampanie, szampanie brzoskwiniowym. Ale tam oprócz brzoskwini jest też morelowość, taki wydźwięk morelowy Absolutu Osmantusa chociażby. Kiwi Melocoton y, ma paczulę, ma takie piżmo z trochę taką dawną emocją. Ma benzoes, ma absolut osmantusa, ma składniki pyłkowe, ma trochę koniaku, ma oczywiście kiwi, ma brzoskwinie, ma troszeczkę takiej eleganckiej skóry, ma troszeczkę słodkiego fiołka, yy, ma troszeczkę tego, tej gęstości, tego pewnego bardzo gęstego sandałowca. Powstał zapach Sangre Mer. I to jest zapach takiego wręcz krwawego, w cudzysłowie, rabarbaru, krwawego, w cudzysłowie, borda. I oczywiście tam mamy do czynienia z rabarbarem, z bordowym goździkiem, jest też różowy grapefruit, jest też styraks. Są też takie składniki, takie powiedzmy wokół różowych owoców, drewno irysowe, bym powiedziała, że taki wytrawny szampan.
Dwa rodzaje, a troszeczkę śliwki i dwa rodzaje e, paczulowości, w tym paczula mineralna i paczula elegancka. Powstały później zapachy wokół pianek. Dwie wersje, wersja słodsza, wersja świeża, skontrastowana między innymi rabarbarem. A co tam między innymi? No właśnie tak się zastanawiam, bo już jest, jestem już prawie po pięćset czterdzieści, a tak naprawdę jestem aktualnie na zapachu pięćset czterdziestym ósmym. Yy, tyle zostało stworzonych, więc nie wiem, czy jeszcze tutaj jedenaście omawiać. Podepnę to oczywiście pod serię radio perfumowe, podcast perfumowy, ale też pod serię perfumista, artista, powołanie, tworzenie i tak dalej. Będzie to podpięte pod serię podcast radio perfumowe, ponieważ jest to taki odcinek, który faktycznie gdzieś tam sobie można posłuchać. Po prostu. Marshmallow Fresh. Więc są pianki, jest rabarbar, jest dzika róża, jest paczula, są różowe owoce, jest borówka, jest trochę składników roślinnych, ale też są takie składniki, które są w zupełnie inną stronę, tak bardziej zadaniowo. Na przykład jest dosłownie kapka Nutella, ale to jest tak bardziej w momencie, kiedy na przykład uznaję, że jednak przesadziłam z kontrastowaniem, przesadziłam z odświeżeniem, przesadziłam z jakąś świeżością, cierpkością, wytrawnością, to zawsze można to w drugą stronę poprowadzić. Czymś, co na przykład ma gładkość, ma ciepło, ma słodycz, ale taką, która się ładnie, elegancko skomponuje na przykład z paczulą. To się dopełni z paczulą, a niekoniecznie wybije. Marshmallow Dulce, od Dulce. Oczywiście są pianki, jest elegancka paczula, jest troszeczkę liścia porzeczki, jest słodki fiołek, jest absolut dębu, jest słodka ambra, jest benzoes, jest troszeczkę nutelli, są składniki pyłkowe i różowe-czerwone owoce. Stworzyłam zapach Cœur de Vanille. Cœur de Vanille, dosłownie serce wanilii. I co my w tym zapachu mamy? Więc oczywiście to, że my mamy różne składniki wokół wanilii, absolut wanilii, tak to wiadomo, ale co jeszcze z takich innych rzeczy? O ile to się wszystko rozczytam. Na przykład jest balsam tolu. Na, na przykład jest troszeczkę białej czekolady. Na przykład yy, jest troszeczkę benzoesu. Jest trochę takiej bardzo gładkiej, słodkawej, upojnej ambry.
Jest też um, sandałowiec. Są te takie składniki, takie troszeczkę mm, z taką, bym powiedziała, takie lekko um, pyliste, lekko um, łąkowe, lekko gdzieś tam w stronę takiej, no może nie migdałowej łąki, nie heliotropowej łąki, ale gdzieś tam wokół jakichś takich kwestii i łąkowych, i pyłkowych, i rozprzestrzeniających. Jest też troszeczkę takiego bardzo bogatego, takiego wręcz złotego, drogocennego szafranu, bo składniki szafranowe są bardzo różne. Niektóre są w zupełnie inną stronę, to już kiedyś nagrywałam. Jest też troszeczkę takiej, powiedzmy, składników takich bardziej, bym powiedziała, cukrowych, ale jednocześnie mamy takie rzeczy jak na przykład jest paczula, jest czerwona mandarynka, więc nuty takie trochę laktonowo-mleczne. Generalnie jest dużo składników, które miały nadać kremowość, gładkość, a jednocześnie takie pewne niuanse kontrastowości. Też miały spowodować, żeby ta wanilia nie była płaska, czyli dodać jej jakiejś tej też takiej gęstości czy balsamiczności, benzoes, balsam tolu, ale też właśnie, żeby ona była taka wielowymiarowa, czyli właśnie te składniki przestrzenne i te pyłkowe, i te właśnie jakieś tam powiedzmy łąkowe, niełąkowe. Kech de Vanille. Powstał zapach Kech Fresh D'Or oraz Kech Fresh Fresh, czyli dwa nowe zapachy z kwestią cytrusową. Już wspominałam o tym, że ta wersja D'Or ma takie cieplejsze tło, a cytrusów to jest bardzo dużo, przepięknych, naturalnych ekstraktów, pomarańcza zwykła, pomarańcza krwawa, różowy grejpfrut, cytryna, bergamotka, zielona mandarynka, czerwona mandarynka. Ja kiedyś bardzo lubiłam zieloną mandarynkę, nadal uważam, że to jest bardzo dobry składnik, ale jakoś bardziej mnie ostatnio wciągnęło w czerwoną mandarynkę. Są to wszystko przepiękne, naturalne ekstrakty z cytrusów, pokazujące, że cytrusy mogą być przepiękne. I teraz jakie tutaj ciepłe tło? Żywica jodłowa, szafran, yy, trochę białej czekolady, yy, złote drewna, taka powiedzmy słoneczność, roślinne powietrze, benzoes, także jest dużo bardzo ciekawych kwestii, które tworzą taką cieplejszą bazę. A Kech Fresh o Fresh mamy tam na przykład roślinne powietrze, mamy tam różowy pieprz, mamy tam piwonię, mamy tam ym, taką, bym powiedziała, nuty aromatyczne zielone i rabarbar, i liść porzeczki, i takie cytrusowe zielone cytrusy, i jeszcze absolut sosny, herbaciane, cytrusy Earl Grey, absolut mchu, Także w taką stronę zupełnie inną poprowadzone. Kech Fresh o Fresh. pięćset czterdziesty pierwszy zapach Madera S, pięćset czterdziesty drugi Oscura Madera S Ciruel. To były dwa zapachy z serii sandałowcowej, serii Santal. Madera S to przede wszystkim bardzo dużo, no ogrom różnych składników sandałowcowych, złote drewna, benzoes, ym, oprócz tego te składniki różne takie zadaniowe, ym, które nadadzą gładkości, płynności, pyłkowości. Jest też mirra i to są sandałowce z dodatkiem e, kwestii cynamonowca. A wersja Oscura Madera S Ciruel to też ciemne drewno, głębokie drewno, wieczorowe drewno, śliwka, taka nazwa ogólnie. I to są sandałowce, złote drewna, koniak, e, dużo różnych składników śliwkowych, w tym powidła śliwkowe, likier śliwkowy, także e, i tam też jest taki, bym powiedziała, no głęboki, ciemny, taki pełen głębi takiej wieczorowości. Mały niuans, ale jednak nadający takiej siły, głębi wieczorowości. Kontynuuję i na czym to ja skończyłam? Powiedziałam o Care Fresh d'Or z cieplejszym tłem oraz o Care Fresh Eau Fresh, tą bardziej odświeżoną wersję, o dwóch sandałowcach z serii Santal. I teraz tak, zapach Mar de la Mar, jeden z serii nadmorskiej, i tak naprawdę tam jest między innymi absolut z wodorostów. Tam są właśnie takie kwestie właśnie jak jakieś muszle, port. Jest trochę absolutu sosny, absolutu mchu, mineralna paczula, jest troszeczkę rzeczy żółtych, zielonych, jest ten ładnie podany agar. Już chyba wspominałam w wcześniejszej części, że mam w laboratorium różne agary, a jak wiadomo ja za agarami nie przepadam, ale zdecydowałam się po różnych próbkach i tak dalej na takie agary, żeby z nimi pracować, w których ja widzę ogromny potencjał, w których ja nie widzę problematyczności, w których ja widzę szansę na nadanie głębi, wieczorowości, charakterności i tak dalej, ale które nie będą przybrudzone, animalistyczne, problematyczne, jakieś pleśniowe, niepleśniowe, nie tego typu jakichkolwiek brudnych agarów to ja nie lubię. I w tym zapachu są też pewne drewna, jest ten też pewien nadmorski dym, także taki to kolejny, kolejna kwestia, jeżeli chodzi o Mar de la Mar, ale jeszcze troszeczkę absolutu z wodorostów i absolutu z muszli kruszonych mi zostało. Poza tym, poza tym mam pewną ciekawą morską ambrę oraz yy, jeszcze jedną rzecz, o której teraz jakiś zaćmienie. W każdym razie jeszcze coś nowego pewnie powstanie w takim okresie przed latem i tak dalej. Mineralito, jeden z kolejny, kolejny z serii mineralnej i to jest oczywiście mineralność, ale są tam różne aspekty dodane, więc są aspekty mineralne, mineralna paczula, mineralne różne inne składniki, które tworzą przestrzeń, kamienie, skałki i tak dalej. Jest troszeczkę maliny, jest troszeczkę rabarbaru, jest troszeczkę piwonii, dzikiej róży, jest trochę absolutu osmantusa, jest troszeczkę liścia porzeczki, jest troszeczkę irysa, zielonej gruszki, szafranu w określonym celu, także dużo się dzieje jako takie różne niuanse przełamujące skałkowość, kamienność, mineralność. Powstał też zapach, który obiecałam koleżance perfumowej, która ma inne, w różnych miejscach generalnie. Kiedyś Kaja opowiadała właśnie o moich zapachach na TikToku, dając wówczas chyba pamiętam namiar najbardziej na Instagram. Ja akurat z TikToka nie korzystam, także ja bardziej czasami wpadają jakieś filmy Kai na YouTubie albo na Instagramie chyba najbardziej. <clears throat> Zapach obiecałam właśnie stworzenie idealnego Raffaello, które będzie miało taką kremowość, gęstość, które będzie miało to biel, a jednocześnie, że jest ta taka mleczna kokosowość. Jest to takie bardzo, że tak powiem, zawiesiste, gęste i tak dalej, a jednocześnie jest ten migdał jeszcze też w środku i w ogóle. I co w tym Raffaello, nazwa zapachu Raf, ale powstała też wersja Vacation de Coco, czyli Raffaello na wakacjach. Co jest w podstawowej wersji? A więc, od czego by tu zacząć? Więc jest oczywiście kokos, jest mleczko kokosowe, są też gęste sandałowce, które też mają wydźwięk kremowy, mleczny, jest benzoes, jest trochę gwajaka, jest trochę takiej mleczności pyłkowej, jest też absolut tonki, jest też absolut wanilii, jest też absolut dębu, jest też troszeczkę daktyla, jest też oprócz tego, to są już różne składniki zadaniowe i teraz powiem szczerze, że jest taki składnik, który ma w sobie taką lekką migdałowość, ale taką ciekawie rozmytą przestrzenną. Także my tutaj mamy i kilka kwestii, jeżeli chodzi o kokos, i kilka kwestii, jeżeli chodzi o migdał, kilka kwestii, jeżeli chodzi o kremowość, mleczność, gęstość. A Vacation de Coco ma oczywiście takie kwestie jak w Raffaello, ale oprócz tego ma trochę e, pary, żeby to trochę tak, że tak powiem, rozprzestrzenić, e, rozbić. E, ma też e, troszeczkę absolutu e, z Ylang Ylang. E, ma trochę złotych, takich powiedzmy złotych, ciepłych i tak dalej drzew. Ma troszeczkę niuans y, pewnego takiego składnika, powiedzmy koniak, y, ale tak naprawdę jest taki składnik, który gdzieś tam sobie też kołacze w ogóle wokół, wokół takich różnych kierunków, ale niekoniecznie tylko koniak, koniak. Y, jest też tam taka cielesność jak z dziewięć i pół tygodnia. Jest też tam troszeczkę takiej owocowości tropikalnej, ale takiej nieukierunkowanej na mango, marakuję, tak troszeczkę inaczej. Jest też troszeczkę bananowca. Powstały też zapachy, które są mocno oparte o herbacianość, dosyć o efekt właśnie Earl Grey. Kolejne rozszerzenie serii herbacianej. A jeszcze a propos właśnie tego Raffaello i Raffaello na wakacjach, no to tak naprawdę mało co u mnie powstało z kokosem. Tak naprawdę składniki, które coś tam z kokosowości mają, zostały użyte w wszystkich tych moich tworzeniach. Wydaje mi się, że dwa razy, czyli to Rafa, Raf to jest trzeci zapach, a Vacation de Coco czwarty, bo ja generalnie za kokosem nie przepadam, więc bardziej są to jakieś obietnice komuś, tak jak właśnie obiecałam wtedy tą kawę yy, z kokosem i wtedy faktycznie to powstało, więc no dobrze, idziemy dalej, więc herbacianości, rozszerzenie serii Tea Grey oraz zapach Temas. Muszę powiedzieć, że Tea Grey to bardzo minimalistyczny zapach, który przepięknie potrafi wyeksponować herbatę. I tak naprawdę mamy bardzo dużo różnych kwestii, które mają jeszcze tę herbatę podbić, rozprzestrzenić, żeby ona była takim parującym naparem. Co tam jeszcze jest takich dodatków? Jest trochę absolutu sosny, jest trochę żywicy jodłowej, jest trochę szafranu, benzoesu, herbacianych cytrusów. Jakby to też chodzi o to, żeby pewne rzeczy uwypuklić, rozprzestrzenić, właśnie takie napowietrzenie tego wszystkiego, ale też taką, żeby to miało solidną podstawę i taki fajny, e, fajną bazę, fajną podstawę, fajne, fajny taki właśnie mm, E, fajny taki początek, jeżeli chodzi o całe e, wybijanie się tej herbacianości. Natomiast Temas przede wszystkim ma takie dodatki, które jeszcze jakby przełamują tę herbacianość i powodują, że ta herbacianość jest taka na wiosnę, na lato, generalnie dużo takich świeższych rzeczy. I co na przykład? Więc przykładowo jest troszeczkę tak, czerwonej mandarynki, ekstraktu z bergamotki, trochę rabarbaru, trochę roślinnego powietrza, trochę cytrusów żółto-zielonych, trochę zielonej gruszki, trochę irysa, także ona jest taka bardziej rozprzestrzeniona. I zapach pięć cztery osiem, czyli już jestem prawie pod pięćset pięćdziesiąt pięć. I ogrom różnych pomysłów, zamysłów, wspomnień, wyobrażeń, poszukiwań zrealizowanych, wszelkich połączeń, niepołączeń. Pracy na ogromnej ilości składników, ogromnej ilości absolutów, w tym momencie to jest około pięciuset składników, powiedzmy. Zapach, który się nazywa Banane, który też rozwija serię z kolei bananowców, bananową, bo już trochę tych zapachów powstało. Pięć, to by był szósty, powiedzmy. I co my tutaj mamy? <clears throat> Więc mamy tak, ekstrakt z bergamotki, oczywiście mamy bananowca, mamy też parę z żelazka, mamy też czerwoną mandarynkę, mamy też mineralną paczulę, mamy też przepiękny, drze-, takie szlachetne, drzewne aspekty, troszkę dzikiej róży, trochę herbacianych cytrusów, yy, trochę Earl Grey, trochę roślinnego powietrza, trochę tui, trochę takiej nuty łąkowej, powiedzmy zadaniowo, yy, i nuty pyłkowej. Generalnie chodzi o stworzenie takiej herbaty bananowej, takiego trochę naparu, takiego trochę świeżego napoju, takiej trochę lemoniady bananowej. Coś w taką stronę, żeby ten banan był odświeżony, napowietrzony, dużo żółtych dodatków, no i właśnie ta herbacianość albo lemoniadowość wokół tego typu kwestii banana. A jak ktoś wytrwale obejrzał do końca, to w ramach takich czasami tych losowań, losowań, rozdań, rozdań, można zaproponować zapach. No ale raczej by chodziło o to, żeby to zaproponować jakiś taki zapach, którego nie było, no a dużo powstało, no ale coś, wskazać jakiś klimat, jakieś nuty, jakiś motyw, jakąś aurę. I ja taki zapach stworzę i osobie pierwszej, która się zgłosi na koniec, znaczy po tym filmie, czyli obejrzę do końca, po prostu takiego stworzonego zapachu próbkę poślę.